Anonki, zauważyliście, że z lochami jest właściwie tak jak z telefonami? Kurwa, weźcie to skumajcie. Bierzesz sobie taką komóreczkę i ją dzwonisz, nie? No i profit. Wiadomo, z telefonem masz wykonane połączenie, na przykład umówiłeś się na featuring ze światowej sławy muzykami, dajmy na to takimi braćmi pierdolec. Lożka z kolei dostarcza pozytywnego pierdolca twojemu siusiaczkowi, więc widzimy analogię. No ale o analogii mówimy dopiero w zaawansowanym stadium. Nieważne. Telefony są towarami. Wiadomo, że różne modele reprezentują różną klasę jakości i w związku z tym rozbieżne są ich ceny. Nie muszę chyba dodawać, że z lochami jest linearnie tak samo. Możesz sobie kupić taką Nokię 1600, ale chyba nie powiesz mi, że zaszpanujesz tym przed ziomalami, czy że przyjemniej i bardziej prestiżowo będzie ci się wstukiwało numer niż na takim najnowszym iPhone'ie X w największej opcji pamięciowej, no raczej logiczne. Tak samo możesz po taniości złapać jakąś używkę i ona będzie dobrze działać, będzie skonfigurowana, ale w takiej opcji nigdy nie doświadczysz tego unikatowego uczucia satysfakcji, kiedy ceremonialnie zrywasz folię z nówki. Plus niezależnie od lombardu, z którego weźmiesz i jak szczerze nie będzie się jawił sprzedawca, na dobrą sprawę i tak nie będziesz wiedział, kto i co wcześniej z nią robił. Ewentualnie ściągasz sobie dla oszczędności produkt z zagranicy. No i niby dzwoni, no i niby ładne. Czasem nawet jeśli nie sprowadzasz z Ukrainy, to dalej ma folię. Ale zawsze sam musisz ją przyrutować, przygotować do użytku w twoim środowisku, a o polskim menu i wsparciu technicznym to możesz zapomnieć. Trzeba również uważać, bo zdarza się, że wgrane fabrycznie oprogramowanie przenosi niebezpieczne wirusy. Bywa ryzykownie. Z kolei światowy rynek czasem oferuje modele, które ze względu na niesprzyjające okoliczności, złą reklamę czy w pierwszym wrażeniu odrzucające cechy szczególne, nie cieszą się dużą popularnością, a wciąż są dobrymi telefonami i ze względu na tę nie najlepszą reputację spada ich cena. One zalegają sobie na półkach i dopiero koneser jest w stanie powinąć taki na swój użytek. No tutaj podobieństwo jest znowu proste, to oczywiście takie szare myszki 24/7 na Tumblrze, wegetujące w niezdiagnozowanej depresji. Takiej to wystarczy zamówić do domu pizzę i robisz z nią co chcesz. Wiadomo, ludzie dobierają telefony wedle preferencji. Niektórym bardziej się widzi lepszy aparat, niektórym wydajność, intuicyjność, wymienna bateria, pamięć. Ładny design przyciąga do jednego modelu zarówno rozpieszczonych nastolatków, jak snobistycznych burżujów pogrążonych w kryzysie wieku średniego. Społeczeństwo dzieli się w sumie na dwie frakcje. Jedni są w stanie zapierdalać 2 miesiące na kasie w maku tylko po to, żeby kupić nowego ładniutkiego iPhone'a, ale jeszcze bardziej śmieszą takie kurwa nocniki, które kupią jakiegoś gównofona, który wygląda gorzej niż 10-letni mikser twojej starej, zarzekając się przy tym w stylu hurdur, podzespoły ma w chuj lepszy niż ten twój srajfon. Czytaj, o, chuj z tego, że mam lochę, na którą się brzydzę spojrzeć, przynajmniej nie jest kłodą w łóżku jak ta twoja księżniczka. Nie można odmówić jednak, że każdemu ułatwia życie komunikacja telefoniczna i jeśli ktoś jej nie praktykuje, to postawa ta wydaje się nam kuriozalna i skrajnie niepraktyczna. Każdy jakoś dzwoni. Jaki z tego wszystkiego wniosek?
Korwin miał rację. Kobiety to jest kurwa towar służący ludziom dla polepszenia jakości życia. No, to tyle na dzisiaj z teorii, a ja idę sobie wykręcić numer z telefonu stacjonarnego.